Ziemio, ziemio moja, ziemio kochana. Myślałem, że już nigdy cię nie zobaczę.
Czemu tak dramatyzujecie? To nic takiego, jedno zero w tą czy w tamtą. Jechaliśmy dwieście kilometrów na godzinę, to było bardzo istotne zero. Sami krzyczeliście szybciej, szybciej. Przecież krzyczeliśmy stop. Najważniejsze, że dojechaliśmy. Jestem zaskoczona, że dojechaliśmy. Ludziska, dajcie nam bardzo dużo lajków, a Siren Head sam odejdzie. Napiszcie w komentarzach, kogo powinniśmy uratować w pierwszej kolejności. I nie zapomnijcie o subie, bo inaczej wszystko przegapicie.
A, a Julka do nas powróci?
Witamy ponownie w domu grozy. Dziękuję. Co to tak cicho? Aż słyszę burczenie w brzuchu Jurka.
Może szczęście w końcu jest po naszej stronie?
Tak, było i się skończyło. Co się tak tu tłoczycie, jak jedynki z waszych testów? Wejdźmy do domu. Bardzo byśmy chcieli, ale te psy stróżujące nam nie pozwolą. A to co?
No sama mówiłaś, że to psy, a psy lubią aportować.
Ktoś jeszcze chce pokazać pracę swojej wygasłej szarej materii?
Ja! O! A! A! A, zły pomysł! Bardzo zły pomysł! A!
Nie chcesz zrobić testu D N A? Wiesz co, zaczynam się nad tym zastanawiać.
Proszę, Julka. Stella. Ela. A instrukcja przewidziana? Wykopiemy sobie drogę. Co? Nie widzę żadnych narzędzi w naszych rękach. Wykopiecie, a ja prowadzę. Jesteśmy zespołem. Myślę, że coś podobnego słyszeli niewolnicy egipscy, kiedy budowali piramidy. Julka, za znajomość historii pięć. A za zachowanie pała. Ale ja nic nie zrobiłam. Dokładnie, nie dałam wam łopat dla ozdoby. Żywiej, żywiej! Tak właściwie to praca uczyniła z małp człowieka. I jako siurek okazał się być odporny. Szybciej, szybciej! Kopcie, kopcie!
A, tak, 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 patrz, tutaj. Zrobimy tak. Najpierw tutaj go obejdziemy. Zobacz, tak, tak, tutaj masz tak kwadracik.
Już sama nie wiem, co mnie bardziej przeraża. Fakt, że próbujesz myśleć, czy to, co zaraz wymyślisz.
Wyciągnęliśmy lekcję z naszych błędów.
Kilka minut wam nie wystarczy.
I mamy nowy pomysł, jak dostać się do domu. Tak.
I co tym razem wymyśliły wasze wspaniałe umysły?
Katapulta!
A, czas na mnie.
Nie odchodź.
Nie mogę, jeśli mnie trzymasz.
No to dobrze.
Co wy robicie?
Nie bój się, wszystko obliczone.
Nawet kalkulator wam tu nic nie pomoże.
Raz.
Co wy...
Dwa.
Co wy robicie?
Trzy. Oj, nie wyszło.
Za to mi zaraz wyjdzie. Przestańcie się chować. Julka znalazła drogę do domu. Chodźmy. Kto by pomyślał, że zakradnięcie się do domu może się sprawdzić? Ja pomyślałam, dlatego to zaproponowałam.
Daniel, co ty tu robisz? Cosplayuję papugę. A jak myślisz?
Przypomniał sobie o swojej zwierzęcej naturze i podjął właściwą decyzję. <laughs>
A możecie najpierw mnie wypuścić, a później stroić sobie żarty?
Powiedziano mi, że będziemy ratować cztery osoby. Gdzie reszta?
Babci nie widziałem, Ania pewnie już gdzieś się dawno ukryła, a Tomek...
<gasps> Tomek! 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 Tomek, co z tobą?
Na twoim miejscu nie zbliżyłbym się do niego, a zwłaszcza tak blisko.
A to niby czemu?
Moja głowa...
Co ci się stało?
Nie wiem, niczego nie pamiętam. Za to ja pamiętam.
To powiesz, czy będziemy się bawić w szarady?
Ten krzak z megafonem na głowie może w jakiś sposób kontrolować naszego pasterza. Jak samochodem na ster? No, tak jakby.
Co ty wymyśliłeś? Wszystko z nim w porządku. Albo nie. Pomocy! Pomóżcie mi! Pamiętajcie, trzymajcie się razem. Aha.
A, jestem w klatce, no tak.
Uciekajcie! Ludzie! A!
Jak uratujemy naszą księżniczkę?
A musimy? Będziemy torturowani przez nasze sumienie, jeśli nie. Chyba przez Anię, jeśli ją znajdziemy.
Tak czy siak, musimy odwrócić uwagę tego wioskowego smoka.
Dlaczego zawsze mam rolę przynęty?
Jak mówi przysłowie, piękno zbawi świat.
Aha, jeśli najpierw nie zostanie zjedzone.
Ech, kiedy w końcu skończy ci się bateria? Czy może jesteś zasilany energią słoneczną?
Witaj, chłopcze z wypranym mózgiem. Nie chciałbyś wydoić krowy? Albo zebrać trochę kompostu?
Chyba znalazłem kolejny powód, żeby udać się do psychologa.
Przyszliście po mnie? Czy tak sobie wypić herbatę? Nie martw się, wydobędziemy cię. A, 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 aj, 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 aj. Obiecująco. Chyba mam pytanie.
Chcesz to mieć zrobione dobrze czy na odwal?
Chyba sobie jeszcze posiedzę w swojej klatce.
Musimy znaleźć cygankę, która ci dała tę grę. I co chcesz zrobić? Wystawić jej negatywny komentarz? Chcę z nią zagrać w grę. Świetnie, więc nie będziemy uciekać przed potworem, tylko szaloną świnką. Przynajmniej mamy aktywny wypoczynek. Cicho, usłyszy nas. Mm, nie mogę, coś mi przeszkadza. Ogon? Na pewno nie jesteś księżniczką. Taki groch pod własną. Lepiej uważaj, bo zaraz to będziesz miała pod swoją. <laughs> Może to nam pomoże pozbyć się ich. Albo przyzwać nowe. No, albo tak. O, w końcu wygląda jak swoja babcia. Za to nie widzisz, gdzie wyrzucasz rzeczy. A może się jakoś dogadamy? Jesteśmy takie młode. E, mogę ci kupić złotą świnkę? Albo traktor wypełniony diamentami? A ja... A ja... A ja po prostu proszę, żebyś tego nie robił. A on co, ewoluuje? Wygląda, jakby kogoś zawołał. Ale kogo? Otwórz okno, a się przekonasz.
Słuchajcie, mi tu całkiem dobrze. Nie, wydostaniemy cię. Proszę nie. Lepiej w klatce, ale żywym. <laughs> Znalazłem petardy! Super! Rozstawimy je wszędzie, a później wysadzimy. Ludzie, nie wiem co wam zrobiłem, ale wybaczcie mi, okej?
Petardy są bardzo niebezpieczne.
Uff, głos rozsądku.
Dobra, to spróbujmy piłą łańcuchową.
Zginął tuż przede mną.
<gasps> Idzie!
Dostawca jedzenia?
Dostawca katastrofy! Zły chłopiec! Jedynka za zachowanie! Uff, nie jestem jedyna. <gasps> Dalej będziesz pomagał tym kościstym indykom?
Nie, już, już mi lepiej.
No proszę! Na tym polega siła autorytetu. Aha, żebyś wiedziała.
Nie chcę wam przeszkadzać, ale wciąż jestem zamknięty.
Próbowaliście kwasem?
Zapomnijcie, nie zwracajcie na mnie uwagi.
Może spawanie albo buldożer?
Nie ma mnie tu, nie widzicie mnie.
To było prostsze niż dodawanie dwa do dwóch.
Uff, wolność. Teraz możemy się stąd wydostać.
A co z Anią i babcią?
Ja będę tu na was czekał. Ja też! Ja! Czekajcie!
Ludziska, napiszcie w komentarzach, gdzie jest Ania z babcią. I napiszcie, jak możemy je uratować. Nie zapomnijcie o lajku i subie. Julka, zabl- zaplątałam się, co miałam powiedzieć. <laughs> Wykopane. <laughs> Chyba znalazłyśmy dziurę. Jestem wilkołakiem. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow.
Katapulta!
Dzisiaj mi powiedzieli. Zapomniałam. <laughs>
Jak to mówią piękno nasura...
Jak to mówią?